Siema, wracamy po przerwie. Dobra.
Zabiłam zieloną, fajnie, co?
Ja.
Jak to nie?
Tak to nie.
Uwaga, bo postawiłam to takie coś.
Nie. To się nazywa mina. Poczekaj, babcia.
A to byłeś ty. Myślałam, że nie.
No dobra.
Chciałam cię zabić tak bez urazy.
Tylko że ja się świeciłem i byłem nieśmiertelny. No dobra, ja ją wezmę. No zepsułaś gwiazdkę i mnie. Zostaw mi ten pistolet lepiej.
Który ten?
Nie. Jest. Samochodzik. Kurde, jeszcze chciałem cię dotknąć.
Wygrana.
Mm.
Erik, no.
No i znowu zdradziłaś moje imię, no co ty robisz? Jako dzisiaj jesteś nieogarnięta, no co ty robisz? Co ja mówiłem o zdradzaniu imienia?
Oj, już przestań. Uwaga, bo taki wiesz. Właśnie się zabiłam.
Dobra, lecimy z koksem. Tutaj, tędy.
Zabiła mnie.
No, ja ją zabiję. Dobra. Trzeba ich zabijać.
Gwiazdkę zepsułeś.
No i co? Ty w poprzedniej rundzie też zepsułaś gwiazdkę.
No czemu ciągle mi bierzesz samochody?
Bo tak łatwiej.
Idę po gwiazdkę.
Dobra. Nie mogę wjechać. Dobra, no to lecimy tutaj. Aha.
Dobra, postaram się wziąć... O, mam pistolet.
Ej, teraz ja chcę gwiazdkę.
No ja... W- ale...
Ups, ona ją wzięła.
No, a mi się już kończy.
Dzięki za tak zwaną pomoc.
Uważaj. Dobra, lecimy. Żu- Jest, prawie.
Wstawiłam mu taką niespodziankę.
No ja też wszystkich wstawiłem. Ja biorę wszystkie samochodziki, żeby oni ich nie wzięli. Mm. Myślałem, że sam ją zabiję.
Dobra, ja wybiorę palnik. Czas minął, ale wygraliśmy.
Czas minął, ale wygraliśmy.
<laughs> Wszystko równo powiedzieliśmy.
I to nie było zaplanowane. Specjale są na luzie, jak już powiedziałem. Yeah! Cienias! Bamcia, bamcia, bamcia.
Dobra, y, zabił mnie, ale to nic.
Bum, bum, czas, prask.
No. Ten zielony jest naprawdę wkurzający.
Jej. Gonię go. O kurde, zapomniałem, że już ma, nie mam gwiazdki.
Dobra. No, ten zielony naprawdę zabija mnie ciągle. Weź mu się odpłać.
Nie. To chyba była moja szczęśliwa runda. Bo ciągle wszystkich zabijałem.
Ej, a tak w ogóle to ile już jest?
Nie wiem.
Chyba osiem z dziesięciu, nie?
No, myślałem, że się spytasz ile minut, ale dobra. Już kogoś zabiłem. Poczekaj, muszę mu ukraść coś. Bo taka lepsza zabawa. Trzeba pójść na czyjś teren i coś ukraść. Bo taka lepsza zabawa.
Oho, ho, witaj młodzieńcze. Kurde. Dzień dobry, młoda panno.
Do kogo ty mówisz?
A, tam to wiesz, taki, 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 takie głupiej. O kurde, wow.
Miałeś po prostu farta. Nie, to ja miałam farta.
Ale to nie byłem ja.
Ja chcę pistolet.
Nara. Ty już masz.
Nie mam pistoletu. Zawsze mi zabierasz.
Ja. Bo taka jest lepsza zabawa.
Teraz ja biorę pistolet.
Ale ja na nim się odradzam. Nie rozumiesz?
No, straciłam strzały.
A, ciąg, ciąg, ciąg.
Zabiłam wszystkich.
Nie. Nie wszystkich.
Ty się sam zabiłeś?
No, tak jakby.
Uwaga, bo postawiłam minę.
U, sorry, to właśnie.
A ja chciałam cię zabić.
Dedłem.
To źle.
Dzień dobry.
Zostaw mi jeden palnik.
Dobra. Nie ma po co, jak zaraz wygramy rundę. Już zwycięstwo jest. Kurde, chciałem cię zabić.
Nie zwycięstwo, tylko wygrano. Ile jeszcze brakuje?
Zwycięstwo! Jeszcze trochę.
Dobra, fakt.
Ale tam pewnie i tak nie zdążymy.
Co ty gadasz?
Jest. Uważaj.
Ej, oni się zabijają nawzajem.
No tak, on to nie jest team. Oni są osobno. My jesteśmy razem. Bo oni są zbyt głupi, żeby o tym pomyśleć. Bo to w końcu komputer za nich myśli.
Mam żabkę.
Ło, bum siabadaba, bum siabadaba.
Dziękuję, już jej nie mam.
No sorry, ale ja chciałem tylko ym, zeszczelić zielonego, ale on uciekł. Na drugi koniec mapy. Ups. Ej, ale ja nie, w ciebie, ja w ciebie nie strzeliłem. To twoje, to twoja bomba tak wystrzeliła.
Strzeliłeś. Nie, bo... Nie. Wygrana.
Ostatnia runda. Zwycięstwo! Dobra, a teraz ostatnia runda to jest. I się z wami żegnamy. I po specjalu mamuta ma, mamuta ma. Wzięła mi mamuta.
A ty masz żabę.
Mhm. Żabę.
Ale według mnie mamut jest lepszy.
No, według mnie żaba. Gwiazdka.
Masz gwiazdkę? O, fajnie, ja też.
No. No fajnie, ale muszę ich wszystkich zabić. No Boże, sami się zabili. O kurde, coś zepsułem. Zielony, na młoty, fight! No!
To nie miało być celowo.
No! Pewnie było.
Nie.
No i jeszcze krokodyl mnie użarł. No grzeczny krokodylek.
To się nazywa mieć pechowy dzień. Przeze mnie.
Dobra, ja biorę go. Ja biorę ją. Ups. Sorki. Rozkręcam się.
Po prostu brak mi na ciebie słów.
No a mi na ciebie. Jesteś nie z tego świata. Jesteś kosmitką. No dzięki, wiesz co, chciałem to wziąć. Czy ty jesteś zmęczona? Czy taką udajesz?
A ty jesteś głupi, czy takiego udajesz?
Nie no, no coś cię boli. O kurczę. Dobra, no to my się już z wami żegnamy. Do zobaczenia.
Pa!